O, ostoju świata! Słyszałem, że to czarodziejskie dziecko zdobyło dla ciebie cudowną różę.
Kiedy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat. To słowa wypowiedziane kiedyś przez Janusza Korczaka, a dziś pod takim hasłem w Szkole Podstawowej nr 182 odbył się konkurs z cyklu BAŚNIE, BAJKI, LEGENDY KRAJÓW ZJEDNOCZONEJ EUROPY. To już siódma edycja tego konkursu. Za każdym razem przyświeca mu inna myśl. Do tej pory dzieci przedstawiały bajkowe teksty krajów skandynawskich, z Niemiec, z Polski. A celem tego konkursu jest przybliżenie kultury, obyczajów krajów europejskich poprzez baśnie, bajki i legendy.
Ja myślę, że my musimy bardzo dbać o to, żeby pilnować swojej tożsamości i żeby dbać o naszą polskość, o naszą kulturę. Natomiast no, dzisiaj jesteśmy obywatelami Zjednoczonej Europy i musimy wiedzieć i musimy mieć okazję i chęć poznawania kultury krajów sąsiednich.
W tym roku pierwsze miejsce w konkursie jury przyznało zespołowi ze szkoły podstawowej nr 175, który przedstawił baśń żydowską o synu ptasznika i chciwym sklepikarzu. Młode aktorki przyznają, że gra przed publicznością uwalnia wiele emocji, które jednak w rezultacie mogą przyczynić się do sukcesu.
No boimy się, że pomylimy się w kwestii albo coś źle zrobimy po prostu. No. Za każdym razem jest trema.
Tak zawsze. Ale trema zwykle pomaga później.
No, <laughs> tak. Raczej przyjemny stres, jak mamy zaraz wyjść na scenę.
W tym konkursie nie ma przegranych. Wszystkie dzieci bez względu na zajęte miejsce na podium otrzymały prezenty i upominki oraz wdzięczność widzów.